Jest bardzo ciężko się przyzwyczaić. Dzwonimy do kolejnego gościa, piękny telefonik.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie gruzu, to jest aktualne?
Gruz, tak, aktualne.
Może pani do paczkomatu mi ten gruz powysyłać? Ty, rozłączyła się, dziwka. Będzie się postronki pakował. Jak macie widzowie jakiegoś... Halo, dzień dobry.
Słucham? Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie gruzu, to jest aktualne?
Tak, aktualne. Zapraszam.
Aha, a może pani mi wysłać to kurierem jakimś? Ten gruz?
Gruz?
Tak.
No nie, nie, to jest do zabrania z podwórka. Tak o, osobiście.
No tak, no ale jak opłacę pani przesyłkę, to pani nie może mi na przykład wysłać tego gruzu do sraczkomatu albo gdzieś?
Tak, wyślę panu po kawałku.
No właśnie chodzi
Po kosteczce.
o to, żeby na kilka paczek to rozłożyć ten gruz i powysyłać.
No pan niepoważny chyba.
No nie, a pani jest...
Gruz, ale gruz paczkomatem?
A czemu pani mnie obraziła teraz, że ja jestem niepoważny? Może pani jest niepoważna? Pani teraz ładnie poleciała, na grubo widzę pani poleciała. Pokazała pani swoje prawdziwe oblicze teraz, tak? Że pani od razu mnie obraziła, że ja jestem nienormalny? No, będzie mnie wkurwiać. Ze mnie była. Halo, dzień dobry. Ja nie będę takiego skurwysyna w moderacji trzymał.
Halo?
Halo, dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie laptopa. Czy to jest aktualny ten laptopik?
A tak, aktualny?
A ma go pani pod ręką teraz?
Nie, niestety nie mam mnie w domu.
Aha, gdzie pani jest?
No, <laughs> poza domem właśnie jadę samochodem.
Aha, a kiedy pani będzie w domu?
No za godzinkę gdzieś?
Aha, dobrze, to za godzinkę bym zadzwonił wtedy.
Dobra, jasne.
A mogę pani coś powiedzieć jeszcze, bo tu mi tata mówi jeszcze jedną rzecz taką.
Tak?
Tu mi tata mówi, że jak mamy nie będzie w domu, to on zaprasza panią po prostu na seks, bo pani ma pociągający i seksowny głosik. Tak mi tata powiedział.
Dobra, spierdalaj, człowieku, lecz się.
<laughs> Tak mi tata kazał powiedzieć. <laughs> Tak mi tata kazał powiedzieć. A ona mnie zjebała za niego. No co za skurwysynka, no. Czemu mi zabrałeś moda? A przecież Niko, ty mnie wyzywałeś w donatach.
Słucham?
Halo, dzień dobry.
Do czego chcesz, człowieku?
Czemu pani mnie obraziła i pani się rozłączyła?
Ty, dobra.
Halo! Halo!
Kto to tam szczeka za pies jakiś? Kto to...
Kapat be.
<laughs> Kto to tam szczekał? Ukrainiec po ukraińsku szczekał. Ja pierdolę ty, ale jaja. <laughs> Jaskiniowiec. <laughs> Nie. Oglądajcie dzisiejszego live'a, dzisiaj będzie pełno takich.
Tak.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie laptopa, to jest aktualne?
Tak, jest aktualny.
A ma pani teraz pod ręką tego laptopika?
Tak, mam.
A mogłaby pani mi go sprawdzić na jednej stronie, czy będzie się zacinał?
Przepraszam, czy możesz pan powtórzyć?
Czy może pani mi go na jednej stronie sprawdzić, czy ta strona będzie działała?
No, on jest niezaładowany, więc teraz nie mogę.
Aha. A pani lubi być załadowana?
Przepraszam?
Tu mnie się tata pyta, czy jak laptop jest niezaładowany, to czy pani lubi być naładowana do pełna? Baterie. Bateryjki, czy pani może mieć naładowane?
Nie rozumiem.
Czy pani może mieć naładowane bateryjki w laptopie? Czy pani po prostu lubi być zalana do pełna?
Ja nie rozumiem, o co chodzi.
Aha, no dobrze, to dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Pod korek lubi być. Pod korek, pod sam korek. Podoba wam się taki live'ik jak dzisiaj jest? Możecie napisać na czacie. Możecie napisać na czacie. Kurwa, co to? O kurwa. Ale napierdalał telefon zaczął. Aż się tak ruszać telefon zaczął na biurku. Wgrali mi wirusa choroszcz, kurwa, na telefon. Teraz telefon będzie sam, kurwa, do banku dzwonił. Tego mi telewizor rozjebaliście. Nie, najpierw to z pościelą. Że pościel obsrana jest.
Rynek 30 Hotel, słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam takie pytanie, czy dałoby radę wymienić pościel w pokoju na łóżko?
A w którym pan jest pokoju?
Pokój numer 69. Bo tu właśnie taka sprawa wynikła, że nie było papieru w toalecie i po prostu no tak na szybkości się podtarłem pościelą. I wtedy tą pościel do prania by się wzięła, abyście mi nową dali. Jakby było można. Ty, rozłączyła się. Nie mamy takiego pokoju. Ja pierdolę, tak powiedzieli? No i powiedzieli tak? Serio czy nie? Serio tak powiedzieli czy nie? Bo nie wiem, bo nie słyszałem. Nie słyszałem, żeby tak powiedzieli. Ania jest.
Dobra, widzowie, teraz... Halo?
Dzień dobry, Green Hostel Wrocław, słucham.
Halo, dzień dobry, dałoby radę pościel na łóżko w pokoju wymienić?
Ale a coś się stało?
No, znaczy nie było papieru i się pościelą podtarłem.
No chyba pan żartuje.
No nie, i tą pościel właśnie do prania pani by wzięła, a mi nową byście dali, jakby dało radę.
Z którego pan pokoju dzwoni?
Pokój numer 18, na drzwiach był napisany taki. Ja w ogóle pierwszy raz w hotelu jestem, proszę pani. Że to jest taki luksus te polskie hotele, że lepiej niż w domu jest.
Tak.
Ty, rozłączyło się. Ja pierdolę, kolejna się rozłączyła. Mów co drugie zdanie, no i chuj. Nie no, takie coś to nie. Zachowywać. To robię nawet 4 godziny live'a i chuj. To zrobię nawet 4 godziny live'a wtedy. Jak tak będziecie ze mną współpracować jak teraz.
Dzień dobry, hotel Mleczarnia, Liza przy telefonie, słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam taki nietypowy problem. Halo?
Tak, tak, tak.
Bo ja czekałem na chłopaka tutaj. Halo?
Tak, jestem.
Czekałem na chłopaka w pokoju i przykułem się kajdankami do łóżka i zgubiłem klucze. Chciałem mu niespodziankę zrobić i... No, jestem teraz kajdankami do łóżka skuty i nie wiem, jak się odkuć.
Pan zadzwoni do hostel Mleczarnia.
Tak.
A gdzie pan jest?
No w hostelu Mleczarnia.
Ale w jakim pokoju?
Przykułem się z kajdankami do łóżka, tymi do seksu. Taka zabawka.
No dobra, ale w jakim pan pokoju?
Pokój numer 12.
Nie mamy pokoju numer 12.
112 nie ma?
Nie ma.
Aha. To może pomyliłem hotele, zaraz sprawdzę. Bo ja rąk nie mam, ja nogami wybrałem ten numer. Wziąłem se telefon w nogi i normalnie nogami numer wybierałem.
A za jakim adresem pan jest?
Pod jakim adresem?
Mhm.
No właśnie nie wiem, muszę sprawdzić, zaraz zadzwonię. Ale jaja, widzowie, co? Jaja jak sto chuj. Mi się srać chce, o człowieku. Zatykajcie nosy. O kurwa. Zesrałem się chyba w gacie. Było to słychać? Było to słychać? Normalnie aż mi tak zabulgotało przy dziurce, przy wyjściu. Ja pierdzielę wtedy ty.
Słucham, Jagódka.
Halo, dzień dobry.
Halo, halo.
Halo?
Tak, słucham.
Chciałem zamówić pizzę szefowską.
Proszę bardzo.
To będzie tak. Z własnymi składnikami.
Tak?
A jakie są rozmiary?
30, 40 i 50.
Aha, 16 cm jest?
Jeszcze raz?
16 centymetrów jest?
Ile?
16 centymetrów jest?
Jak 16?
No 16, taki rozmiar.
30, 40 i 50.
Aha, to 30 będzie.
Mhm.
A to jest w takim kształcie jak talerz, te 30 centymetrów?
No, to jest pizza okrągła.
Aha. No dobra, to te 30 centymetrów będzie z własnymi składnikami.
Tak? Ale to w ogóle będzie z dowodem czy na odbiór?
Na odbiór. Mój dziadek przyjdzie to odebrać.
No to... Dobra, proszę bardzo.
A za ile może podejść?
Za 20 minut.
Aha, no dobra. I to będzie tak. Powiem pani tak. To będzie wysmarowana majonezem, bo na pomidory mam uczulenie.
Sosem czosnkowym możemy posmarować, majonezem nie.
O, może być, może być.
Zamiast pomidorowego na spodzie, tak?
Tak, a w tym sosie czosnkowym jest czosnek?
Tak.
Ale w sensie takie kawałki?
No, zazwyczaj nie.
A, czyli nie ma tam czosnku w tym sosie czosnkowym.
Wie pan co, bo troszkę mi się śpieszy. Jest sos czosnkowy, można nim posmarować pizzę, jak sobie pan życzy, za dopłatą oczywiście.
No. Aha, dobra, to będzie wtedy, tak?
Proszę?
Później będzie tak, szynka,
Mhm.
serek, taki biały,
Jaki biały serek?
cheddar.
Cheddar nie jest białym serem.
Aha, to mi się pomyliło. To będzie żółty ser.
Ale ser pan chce mozzarella czy cheddar?
No cheddar.
No.
Później będzie tak, plastry pomidorów.
Może być w kostce.
W kostce pomidor?
Tak, w kostce pomidor. Nie będziemy w plasterkach pomidora kłaść, tylko w kostce.
Aha. Ale w kostce to jest jakiś promieniotwórczy, jakiś radioaktywny?
Tak, tak. Rakotwórczy jest.
O matko, to bez tego...
No, to lepiej nie zamawiać.
To nie, to bez tego pomidora będzie, bo kwadratowy pomidor jeszcze nie widziałem takiego.
Kwadratowych pomidorów nie, no to nie, bo to jeszcze coś się panu stanie od tego. Nie, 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 nie.
Aha.
No, coś jeszcze?
A lubi pani wibratory?
Nie wiem.
Halo? Halo? Jest tam pani? Dobra, rozłączyła się.
Tak, słucham. Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam problem, bo ja tu czekałem na faceta w pokoju. Halo?
Tak, tak.
Czekałem na chłopaka w pokoju i się spiąłem kajdankami do łóżka i zgubiłem kluczyk. Nie wiem, jak się ten otworzyć teraz.
Pan jest w pokoju, czy jak?
Tak, kajdankami do łóżka jestem skuty, takimi, wie pan, zabawką taką erotyczną.
Aha.
A to jaki jest apartament? Jaki jest pokój?
Zgubiłem kluczyk, a przyjdzie pan jakoś mnie otworzyć? Ma pan jakieś kombinerki?
Orosz, 3 złote. Operatorzy Sojuz pod drzwiami ma pan.
Dobrze, ale jaki to jest apartament? Jaki jest adres?
To nie jest apartament, ja w hostelu jestem.
Dobrze, rozumiem, ale jak się nazywa ten hostel?
A to pan nie wie, jak się hostel nazywa? Halo.
Pan chce rozwiązać problem, czy będzie dalej ze mną tak gadać? Ja poproszę nazwa obiektu i numer pokoju.
Ale jest pan na ale jest... No, pokój numer 12.
Tak, a jaki obiekt? Nazwa Apollo, Gołębia, Mandala.
No, ja w hostelu jest. Mandala.
Mandala pokój ile?
12.
Pokój 12, Mandala, dobrze.
Przyjdzie pan mnie odpiąć?
Proszę poczekać tam, proszę poczekać.
I przyjdzie ktoś?
Musimy poczekać, proszę poczekać chwilę.
Dobra. <laughs> Przypiął się kajdankami. <laughs> Ja pierdolę. Trzymają się. Pod Opla Vectra też się podszyły? Pod Opla Vectra też się podszyli teraz?
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dodzwoniłem się do fotografa.
Słucham.
A pan z Krakowa jest?
No nie z Krakowa, ale przeważnie robię zdjęcia w Krakowie.
Aha, bo ja chciałem dziewczynę umówić na sesję fotograficzną.
Mhm.
Urodzinową.
A gdzie by to miałoby być?
No w Krakowie, w Krakowie, w Krakowie.
Czy gdzie? Jak? Wiem, że w Krakowie, ale czy w jakimś studiu, w jakimś apartamencie?
A to pan by mógł coś załatwić, a my zapłacimy za to.
No przeważnie robię tak, że wspólnie na przykład wybieramy apartament, no i wy sobie go opłacacie, nie? No i później sobie na przykład tam zostajecie, nie?
Aha. Aha, a jak my mamy apartament jako dom, to nie może tak być?
No może być, oczywiście, że może być. Jeśli macie apartament, to jak najbardziej.
Aha. Aha, bo ja to w pracy będę, tam z dziewczyną pan się dogada.
No to nie ma problemu.
Ja chcę tylko opłacić i ja idę do pracy wtedy. I pan zapuka do niej do drzwi wtedy i pan powie, że przyszedł pan na sesję fotograficzną.
Aha.
Ona nic...
A to z panem rozmawiałem ostatnio? Jakieś tam dzień czy 2 dni temu?
Nie, nie.
Aha, bo miałem też podobno właśnie ten zapytanie.
Aha.
Aha.
Ona tam będzie w domu, ja podam panu adres i pan zapuka i powie, że sesja fotograficzna będzie. Żeby tam cipkę ogoliła, żeby się uszykowała.
Okej, ale ona wie o tym, tak? Czy
No ona o tym nie wie, ona...
żeby nie była zaskoczona?
No właśnie o to chodzi, żeby zaskoczona była, wie pan?
<laughs> Aha, ale w sensie, ale będzie przygotowana, w sensie będzie miała jakieś tam ubrania czy coś, czy
No tak, będzie miała wszystko.
bo Bo chodzi o to, żeby nie była taka zaskoczona, żeby mnie wyprosiła. Wie pan, o co chodzi. <laughs>
Aha. Nie, no to raczej nie, ona się raczej zgodzi wtedy.
Aha,
Pan powie, że zapłacone jest i tak dalej.
no to ufam panu, że tak będzie. <laughs> Bo wie pan, jak jest.
A pan powie za taką ekstra cenę na przykład idzie zrobić taki filmik, jak pan ją rżnie, czy coś takiego?
Nie no, aż tak to nie będę.
A zdjęcie, jakąś fotkę?
Nie będę aż tak panu szalał. <laughs>
A jak pan jej kutasa na przykład na czoło kładzie <laughs> taką fotkę? Oczy jednorożca, żeby jej zrobić?
Ale pan ma wymagania.
Ale nie, to poważnie akurat mówię.
Nie no, nie wiem, czy aż tak to nie.
Aha, a jakie pan takie pikantne by mógł wykonać?
No wszystko mogę wykonać, no co modelka potrafi, to wszystko mogę uwiecznić, no jak to się mówi, nie?
Aha. Ale tak na przykład, że pan siebie może też sfotografować?
No
Takie narządy czy coś?
nie, raczej siebie nie umieszczam na zdjęciach, wie pan, o co chodzi.
Aha.
Później gdzieś to wypłynie, gdzieś ten i później, wie pan, ja już prowadzę firmę już ładnych parę lat i po prostu no nie...
Aha. A na przykład tak ręką, jakby pan majteczki jej zasuwał i zdjęcie zrobił?
Tak, ręką jakąś tam można, ale resztę to wolałbym nie, ze względu, no bo wie pan, o co chodzi, względy firmowe, żeby później nie było jakiegoś,
Albo jeszcze mam też taki pomysł. Aha. Albo jeszcze też mam taki pomysł na zdjęcie, że pan ją tak ostro sklapsuje i takie dupsko będzie czerwone miała i pan
no coś takiego to jeszcze może przejść.
Aha, to ile by pan chciał za taką sesję?
No przeważnie tak, jeśli macie swój apartament, tak gdzieś...
Tak z 50 zdjęć.
Jak?
Tak z 50 zdjęć, żeby było.
No generalnie to ja działam na zasadzie tak, że podczas sesji no to dostaniecie później wszystkie surowe zdjęcia.
Aha.
Z nich sobie później wybieracie po prostu te najfajniejsze.
Ale te fotki to na pendrive'ie będą, czy do ręki?
Generalnie wysyłam przez link do pobrania z dysku albo Google, albo WeTransfer i sobie pobieracie po prostu na telefon czy tam na komputer.
Aha, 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 aha,
No z tych zdjęć po prostu wybieracie sobie tam 20-30 i ja staram się jeszcze dodatkowo obrobić, nie?
aha, aha. No dobra, to pasuje.
Coś.
A za takie 50 fotek to ile by pan zakrzyczał, jaką cenę?
No przeważnie biorę tak gdzieś 800 do 1000 złotych. Jeśli macie,
O, to super, to pasuje.
no także tak się można jakoś dogadać.
To jutro się możemy spotkać na wręczenie pieniędzy?
Ale to kiedy by pan chciał te zdjęcia?
Bo wie pan, ja bym panu tak prywatnie dał pieniądze, żeby pan podatku nie musiał płacić od tego, nie?
No to jest nie problem, ale akurat nie będziemy teraz w Krakowie, bo no nie chce mi się jechać specjalnie.
Aha. Bo tak 6 grudnia bym tą sesję chciał. Taką mikołajkową.
Mhm, okej. No ale to wie pan co, może mi pan zrobić tam jakiegoś blika czy coś i wyjdzie na to samo, nie?
No wtedy podatek pan będzie musiał zapłacić.
No nie wiem, czy to tak będzie. No albo w dniu sesji przecież też się można zobaczyć.
Aha. A no można, no.
Przecież zobaczę się z panem tam 20 minut wcześniej i wyjdzie na to samo, nie?
Aha. No dobra, pasuje. To będziemy w kontakcie, ja jutro do pana przedzwonię.
No to dobra, no to jesteśmy w kontakcie, ja sobie zapiszę pana.
Dobra, to ja zapisuję pana numer.
No, a pan niech porozmawia z dziewczyną, żeby nie była taka aż tak bardzo zaskoczona. Wie pan, o co chodzi.
No tak, wiadomo, żeby cipkę se ogoliła i tak dalej, nie?
<laughs> No, dokładnie. <laughs> Wie pan, jak to z tymi kobietami.
No tak, niektóre to się...
Różnie reagują.
Niektóre panie to się w ogóle nie golą.
<laughs> Możliwe. <laughs> Przeważnie robiłem z tymi, co się golą. <laughs>
Aha, dobra, to będziemy w kontakcie. Zapisuję pana numer.
Dobra.
Dobra, na razie.
No to dzięki, hej.
Miałeś zadzwonić do Mosiny, człowieku, poczekaj.
To cenimy podkreślenie wujek, jeśli można oczywiście szefie zajebisty.
Jesteś osobą numer 7 w kolejce oczekując na połączenie.
Numer 7. No chyba mnie pojebie, numer 7, na pewno nie będę czekał. Na pewno nie będę czekał, aż 7 ludzi skończy rozmawiać. Już to kurwa bym czekał, człowieku, po 5 minut każdy, to 7 razy 5, 30 minut bym czekał.
Apteka, słucham?
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Chciałem się dowiedzieć, czy jest taka maść dostępna w aptece. Halo?
No proszę mówić.
Ogólnie, czy są jakieś leki na stulejkę dostępne w aptece?
Proszę pana, nie słyszę pana. Proszę jeszcze raz powiedzieć.
Czy są dostępne we waszej aptece jakieś leki na stulejkę?
A co się dzieje?
No, mojemu synowi na WF-ie ktoś ściągnął spodenki z majtkami i on mi mówi, przychodzi ta...
Proszę pana, Leszno 17 przyjmuje pediatra. Proszę przejść, obejrzy.
A to bez pediatry nie da rady?
Leszno 17 przyjmuje lekarz. Czy to trzeba zobaczyć?
Bo on do mnie mówi, tato, ja mam stulejkę, bo się śmieją ze mnie, że mam...
Proszę pana, proszę przyjść do lekarza, do pediatry.
Aha, a to jest płatne?
Nie, nie jest płatne, to w ramach NFZ-u.
Aha, i normalnie...
Nic pan nie zapłaci.
Aha, a...
Przepraszam, ale mam kolejkę.
Dobra, dziękuję, do widzenia.
<laughs> Szkoda mi jej było, taka w porządku była. Ocenienie Instagrama 10. Widzowie, w ogóle schudłem 10 kilo. Patrzcie, przysięgam wam. 10 kilo schudłem normalnie. Pa, widać po mnie, że schudłem tyle? Napiszcie tak szczerze, czy widać, że schudłem. Czy widać, że schudłem? Napiszcie szczerze. Czy widać, że schudłem w porównaniu z pierwszym dniem, co 1 listopada był live? Przejmą, a ja robię kolejny telefon po maść stulejkową, a zaraz się kładziemy do spania i będzie nocne spanko, widzowie.
Apteka Wielkopolska, słucham?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, tak?
Pani mi powie, bo nie wiem, czy przychodzić. Są u pani dostępne dla nastolatków jakieś leki na stulejkę? Bo nie wiem w ogóle, czy to jest stulejka, ale tam mojemu synowi dzisiaj spodnie na WF-ie zdjęli i się z niego śmieją, że on ma właśnie stulejkę. On mówi, tato, kup mi leki na stulejkę.
Szymon, to jakieś ze sterydem, to bardziej są na receptę wszystkie, nie?
Aha, czyli gdzie to bym musiał iść? Bo on mówi, że ma...
No tutaj naprzeciwko nas jest pomoc doraźna, nie? Także tutaj lekarz mógł to zobaczyć.
Aha. A to się płaci za to, czy za darmo?
Znaczy oni no, w ramach NFZ-u, nie? Także jeżeli jest ubezpieczony, no to tak jak lekarz rodzinny, nie?
Aha. Aha, kolejki są do tego? Bo on mówi, że mu skóra nie schodzi.
Co, no różnie. Teraz widzę, że nie ma tam za bardzo nikogo, nie? Także...
Aha, to tak od wejścia przyjmują? Normalnie się wchodzi i od razu?
No i znaczy, no czasami trzeba poczekać jakieś trochę ludzi, nie? Ale no po prostu do rejestracji się podchodzi i lekarz pan przyjmie tam za chwilę, nie?
Aha. I oni się zajmują Aha. I oni się zajmują tylko stulejkami?
Teraz?
Oni się tylko stulejkami zajmują, tak?
Nie, nie, to jest po prostu pomoc doraźna, nie? Także no jeżeli jest coś, żeby lekarz zobaczył, no to można przyjść, nie?
Aha. Aha, no dobrze.
I dostanie receptę ewentualnie.
Jarek, ubieraj się, jedziemy do lekarza. Dziękuję pani. Do widzenia.
No proszę, do widzenia.
Jarek, ubieraj kurtkę. Jarek, ale imię dojebałem jeszcze do piesa, o człowieku, ale jaja.